Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage hybryda, czyli jeden sześć turbo, dwieście trzydzieści dziewięć koni, wersja L w kolorze Cassa White. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage, czyli nasz bestseller, doczekał się liftingu. Hybryda, czyli jeden sześć turbo, dwieście trzydzieści dziewięć koni, albo raczej jeden sześć turbo, sto osiemdziesiąt koni plus silnik elektryczny o mocy sześćdziesięciu pięciu koni. W sumie zespół napędowy ma dwieście trzydzieści dziewięć koni i co najważniejsze dwieście osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Przyspieszenie od zera do stu na poziomie siedmiu i dziewięciu dziesiątych sekundy. Wersja L w kolorze Cassa White z dopłatą za felgę osiemnaście cali. Druga wersja w cenniku. No i już wersja podstawowa jest nieźle wyposażona, a ta ma tylko więcej wyposażenia. Oczywiście reflektory full L E D, system hamowania autonomicznego, dwupoziomowy, aktywny asystent pasa ruchu, czujnik martwego pola, elektrycznie składane lusterka, kierunkowskazy, ciemne szyby z tyłu. To jest coś, czego mi brakuje w wersji podstawowej. Kluczyk zbliżeniowy, tu jeszcze mamy taki fizyczny przycisk na klamce do otwierania, zamykania, klamki podświetlane. No i mocno zmieniony przód. Reflektory full L E D, czujniki parkowania przód, tył, aktywny tempomat. Tutaj mamy radar do hamowania autonomicznego, do aktywnego tempomatu. To oczywiście działa mm, wraz z kamerą na podszybiu. Dlatego też ważne jest, żeby szyba była zawsze czysta. Od środka również. Kontrolka czujnika martwego pola. Podświetlenie klamki. I zajrzyjmy do środka. Wykończenie wersji L. Tu twardo, ale tu i tu jest miękko. Pełna elektryka. Składanie lusterek. Blokada tylnych szyb. Dwie przednie szyby są automatyczne, czyli one też będą z funkcją, mm, zdalnego domykania, tudzież otwierania. Zegary. dwanaście woltów baterii reset, czyli reset akumulatora, dwanaście woltów. Tu elektryczny, ręczny.
Kierownica skórzana, podgrzewana, aktywny tempomat, drugi poziom asystenta pasa ruchu, tryby jazdy, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel, konsola środkowa bez piano black, selektor zmiany biegów, shift by wire, podłokietnik ze schowkiem, tu jest gniazdo zapalniczki, taki tutaj schowek albo dwa uchwyty na kubek. To też jest sprytne rozwiązanie. Tapicerka z przedliftowej wersji BusinessLine, czyli półskóra, po środku materiał, po bokach skóra ekologiczna. Fotel podgrzewany, wygodny, dobrze wyprofilowany, elektrycznie regulowany. Dużo miejsca z tyłu, kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia, na skrajnych siedziskach Isofix, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek. Tu nawet widać te uszy tutaj do Isofixu, tu, o, tu. Nawiew dla pasażerów z tyłu z regulacją temperatury. U S B C do ładowania urządzeń przenośnych w oparciach. Jedno, drugie, kieszenie. Tu można sobie coś zawiesić, kurtkę, marynarkę, torebkę, cokolwiek. Wlew otwieramy z zewnątrz, on się oczywiście blokuje po zamknięciu samochodu. Kamera, roleta, tutaj mamy prowadnicę, żeby nie musieć celować. Dwupoziomowa podłoga, pod spodem koło dojazdowe, lewarek. No i tą podłogę oczywiście można opuścić. No i oczywiście płaska podłoga po złożeniu siedzeń, kanapa dzielona czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści, czyli ten środek również można złożyć stąd, dokładnie. O, i można coś przewieźć dłuższego. E, składanie oparć stąd, z bagażnika. Te wszystkie plastiki, one są w wersji M i L wykonane z matowego plastiku. To coś dla tych, którzy nie lubią piano blacka, chociaż piano black prezentuje się zdecydowanie lepiej. Tu mamy regulację kąta nachylenia oparcia. Rzut na deskę. Tu wszystko do siebie pasuje. No i okazuje się, że jednak słuchają użytkowników, bo z konsoli środkowej zostało skasowane piano black. Teraz mamy taki plastik imitujący, nie wiem, szczotkowane aluminium. Deska miękka, schowek. Tutaj wyłączamy poduszkę czołową, jeśli na fotelu pasażera miałoby jeździć dziecko tyłem do kierunku jazdy. Fotel pasażera również w elektryce, również podgrzewany.
Włączmy zegary. Z nowości w hybrydzie poliftowej w końcu mamy łopatki do sterowania siłą odzysku, siłą rekuperacji. To jest dobra informacja, bo to bardzo zmienia jazdę hybrydą. Jeśli chodzi o zegary, to nie mamy tu za dużego wyboru. Można zmienić ewentualnie kolorystykę. Komputer pokładowy. Przepływ energii. Żeby coś wyzerować, przytrzymujmy okejkę. No tu możemy pokazać. I tutaj. Po lewej stronie poziom paliwa, po prawej poziom naładowania akumulatora, obroty silnika, prędkość oczywiście P, czyli aktualny bieg, parking, trzydzieści siedem kilometrów zasięg na paliwie, E V, czyli tryb jazdy elektrycznej, ready, czyli gotowy do jazdy, odpalony. Aktywny tempomat, tym przyciskiem włączamy, aktywujemy, tym ustawiamy, zmniejszamy, zwiększamy prędkość. Przez kliknięcie anulujemy zadaną prędkość lub wracamy do poprzedniej. I tu jest, y, ustawiamy tym przyciskiem odległość do auta poprzedzającego. Drugi poziom asystenta pasa ruchu. Tryby jazdy, do wyboru mamy Eco i Sport. Nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect. Rozrywka, YouTube. To wszystko po opłaceniu abonamentów Kia Connect. Jeśli chodzi o internet, on jest opłacony na siedem lat z góry. Informacja o natężeniu ruchu również na siedem lat z góry opłacone. Ten boczny tutaj panel można też tak sobie go tutaj ustawić. O. Znowu przepływ energii. To ważne, może niekoniecznie, ale ważne, przy, zwłaszcza na początku jazdy hybrydą, żeby zrozumieć, co się dzieje z energią, kiedy on ją odzyskuje, kiedy oddaje, kiedy idzie na elektryku, kiedy idzie w napędzie hybrydowym. I też tak można zrobić. Taki skrót do tych podstawowych ustawień. Ten skrót, te ustawienia też się pojawiają po kliknięciu, po przytrzymaniu przycisku Home.
Map, search, czyli wyszukiwanie adresu, czyli nawigacja z funkcją prowadzenia do celu, Seek Track, zmiana stacji radiowych, media, czyli wejście mm, dźwięku, źródło dźwięku, setup, czyli ustawienia. Gwiazdka, przycisk funkcyjny, tu można go sobie spersonalizować. Tak samo spersonalizować można ten przycisk na kierownicy, no i ten tutaj również można sobie wybrać, co pod nim będzie się kryło. Jeśli chodzi o I S L E, czyli inteligentny ogranicznik prędkości, wymóg Unii Europejskiej, żeby go wyciszyć, wystarczy przytrzymać ten przycisk przez trzy sekundy. Dźwięk ostrzeżenia o ograniczeniu prędkości został wyłączony, czyli on nam nie będzie piszczał. Natomiast informacja o ograniczeniu prędkości nadal jest. Indukcyjna ładowarka U S B C razy dwa. Pod ładowanie urządzeń przenośnych w tej chwili to będzie pod multimedia przez przeklikanie. Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, trzy poziomy foteli, dwa poziomy kierownicy. Selektor zmiany biegów, wsteczny, dynamiczne linie, informacja z czujników, tu zresztą też. No i obiecane łopatki, czyli lewa łopatka zwiększa siłę odzysku i tu już widzimy L V trzy, prawa łopatka zmniejsza, L V dwa, L V jeden, plus przez przytrzymanie prawej łopatki wchodzimy w tryb automatyczny. I tu również możemy sobie zwiększyć siłę odzysku i zmniejszyć tryb auto, czyli on będzie dostosowywał siłę odzysku do sytuacji na drodze i to jest naprawdę super. To jest coś, czego mi brakowało w przedlifcie, bo to naprawdę zmienia zasady jazdy hybrydą. Asystent zjazdu z górki, autohold zapamiętuje. Jeśli ten autohold jest aktywny, to za każdym razem po wyłączeniu samochodu będzie zaciągał hamulec ręczny, postojowy, włączenie kamery, włączenie, wyłączenie czujników. Tu jest strzałeczka pokazująca, w którą stronę należy obrócić, żeby schować uchwyt. Lusterko fotochromatyczne, system e-call. Taka, bym powiedział, słuszna konfiguracja. Tutaj przyjechała też wersja podstawowa hybrydy, więc mam nadzieję w niedalekiej przyszłości, jak trochę pogoda może się poprawi, będę miał okazję ją nagrać. No i w niedalekiej przyszłości również czekam na jazdę testową.
jeden sześć turbo, sto osiemdziesiąt koni, do tego elektryk, w sumie dwieście trzydzieści dziewięć koni. Do tego hydrokinetyczny automat, nie taki zwykły, bo zmodyfikowany pod rozwiązania hybrydowe. I to naprawdę działa i to jest najlepszy napęd do tego samochodu, uważam. Na dzisiaj tyle. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.